Prosimy zespoły na linię. Po prawej stronie gwiazdy trener Franciszek Smuda i Cezary Kucharski będą wspomagać młodych, a młodzi będą wspomagać gwiazdy z jedynką Paweł Morawski, z dwójką Dawid Prosiński, z trójką Paweł Pachucki, premier Donald Tusk i trener reprezentacji Franciszek Smuda. NOOOOO Dla mnie nadzieją że są też ścigłowice Wydaje mi się, że w rośnie i taki kibice, jak to, jakim marzymy, i tacy piłkarze, jakich marzymy. wygląda bardzo zadowolony. Ale tutaj też chodzi o, dla mnie osobiście, bardzo ważne Po pierwsze, jest koniec roku szkolnego. To był pomysł i marzenie jednego z chłopaków, Maxa i, i jak wiecie napisał ten list i to marzenie się spełniło.